Hejka, dziś wam opowiem historię, która mi się zdarzyła i dlaczego wczoraj całą noc płakałam. Wczoraj pokłóciłam się z kolegą, no bawiłam się z moją koleżanką Różą i tam ona robiła taki pokój debila i w ogóle ja po prostu śpiewałam mój mały Maciuś, mój mały Maciuś, takie możecie znaleźć tam na YouTubie. No i wtedy to był mój najgorszy moment w życiu. Pokłóciliśmy się, wyzywaliśmy się i nie odzywaliśmy się od tamtej pory, ale już się do siebie odzywamy, po prostu musimy to na razie odbudować i no jest już lepiej, ale na razie cały czas o nim myślę i tam no na razie się nikt do mnie już nie odzywa. Ale mam swoją Różę, koleżankę, więc nie jest tak najgorzej. Ale no spróbujemy, spytam się go, czy będziemy przyjaciółmi na razie. Musiałam mu znowu odbudować zaufanie. No i tam spróbuję, zobaczymy. Będę was o wszystkim informować, więc pa!